Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Leonarda Mlodinowa Chwiejnym krokiem, jak przypadki wpływają na nasz los. No, chcemy wierzyć, że e, nasz los zależy tylko i wyłącznie od nas, od naszego zaangażowania, pracowitości, oszczędności, tego, w jaki sposób potrafimy się zorganizować, jak bardzo jesteśmy e, dobrze zdyscyplinowani. Tak, tego nas przynajmniej uczy szkoła. Uczy, że ci, którzy więcej pracują, mają lepsze wyniki. No, Mlodinow uświadamia nas, że wcale tak nie jest, że bardzo wiele rzeczy, już począwszy od szkoły, a nawet przedszkola, zależy od tego, w jakich okolicznościach się znajdziemy. A im dalej w życiu, tym bardziej skomplikowanie, bo więcej mamy niewiadomych i bardziej mamy, na nasze życie wpływa zbieg okoliczności. To, jaką pracę podejmiemy, jakich ludzi poznamy, gdzie zamieszkamy, gdzie się urodziliśmy, wszystko to jest zbiegiem okoliczności, który determinuje nas. Uświadamia nas autor, że nasze życie tak naprawdę w bardzo niewielkim stopniu zależy od nas. Nasze konsekwen- nasza konsekwencja w działaniu, nasze dążenie do celu to tylko malutkie, mało istotne rzeczy na tej całej drabinie ważnych składników, które pozwalają nam odnieść sukces. Już samo to, że trafiliście właśnie na ten film i że trafiliście na książkę, też jest, może być zbiegiem okoliczności. No <laughs> nie może, tylko jest zbiegiem okoliczności, bo równie dobrze mogliście nie trafić na nią. Równie dobrze mogliście nie trafić też e, na mój kanał. Świetna pozycja uświadamiająca nas, jak bardzo e, dużo ludzi jest niedocenianych, bo nie odniosło sukcesu, a nie dlatego, że są leniwi, czy nie dlatego, że źle napisali, tylko dlatego, że y, przypadkowo nie trafili na właściwe osoby, przypadkowo nie zainwestowali w odpowiednie rzeczy i przypadkowo inwestycje się nie udały. Polecam i do zobaczenia.